Jak w dżungli. No siema. Oj, dawno nie, nie, nie jeździłem. Nie byłem tu wieki. Się pozmieniało coś? Prosto idzie trasa. Jak to to się tutaj zrobiło? Chorągiewki jakieś wyzawieszane, kurwa. To kurde, kolega tutaj dobrze jeździł ostatnio. Jak takie se trasy porobił, to przejazdów trochę było. O, tutaj takie coś. Kurwa. To gdzie ja takie coś przejadę? O. Matko Bosko. No wam powiem, że średnio, średnio. Na tym K T M-ie to nie jeździłem, nie pamiętam kiedy. A tutaj widzę, jakaś nowa traska jest zrobiona. Więc na razie to tak na spokojnie przejadę. Zobaczę, co to takiego porobione jest. Jak to w ogóle ugryźć. Zakrętów, nie zakrętów pełno tutaj widzę porobione. Tutaj coś takiego. Aha, tutaj taki jakby mini ten, mini wyskok by był. No wam powiem, kolega już drugi raz na zawodach w tym roku startuje, a ja jeszcze nie zdążyłem dobrze wyjechać motorem w tym sezonie. Także wam powiem, że tu co, w lewo? Niech będzie w lewo.
Także wam powiem, że kurde, pasowałoby zacząć rusz-, ruszyć tę dupę i coś jeździć, bo przejechałem może ze trzy cztery kilometry. O, ryboki. Zaraz będę mówić, że tutaj ryby płoszę. Tutaj przejechałem może trzy cztery kilometry taką właśnie kępą. I kurde, ręce to masakra. Ale kurde, tyle. A ja sobie powiedziałem, że koniec. Porobię jeszcze serwisy, co miałem zaplanowane. Jakieś tam komuś i tyle. Chcę mieć w końcu czas dla tutaj dla siebie, żeby sobie pojeździć. Tutaj nawet na te opony nie, nie planuję dzisiaj nic próbować. Ani na te duże, ani nawet na te mniejsze. Wolę się tak rozjeździć. Przynajmniej sobie z godzinkę, dwie. Eee, pojeździć tak, żeby wiecie. Aha, i tu jesteśmy już w tym miejscu, co my byli. Tam jeszcze coś było. Tak pojeździć sobie godzinkę, dwie, żeby się wjeździć po tej przerwie długiej. I wtedy będę sobie mógł coś próbować, nie? Tam jeszcze coś jest. A wam powiem, że tutaj kurde kolega se porobił. On więcej tutaj miał czasu. Mówi, że nic nie remontuje, to, to akurat se porobił taki fajny tor. I se tutaj trenował. I powiem wam, że jakaś ósemka tu jest. O, na ósemce to nie byłem, ohoho. Dwa lata temu chyba ćwiczyłem ósemkę. O kurwa. Nie wolno gazu odpuszczać. Kurwa, ta noga w prawo. To lepiej sobie pomału przejechać i tak bardziej technicznie niż na, niż na prędkość.
Kurwa mać. No spoko, wam powiem. Gacie mi z dupy wyszły. Myślę, że jak tutaj bym sobie zaczął pomału jeździć, w tygodniu nawet, po pół godzinki, maksymalnie godzinka, nie, jak już będę miał chwilę czasu, to nawet by to fajnie mogło wychodzić, no nie? Tutaj jakby nawet po deszczu pojeździł, żeby ta ziemia była na, namoknięta. Eee, I takie fajne by zrobił tutaj e, kolejny takie pod koło. No to jest jeszcze świeże, widzę. No i mnie wyniosło. No dobra, pojedziemy sobie tam dalej. Troszkę szybciej. Łapy mnie bolą już jak skurwysyn. No ale nic. O kurwa! O, ale żem wyskoczył. Ja pierdolę. No byłem, motocykl były pode mną, ja byłem nad motocyklem. Ale żem zadupcył. Kurde, poprawkę chcę. Wam powiem, że... A tak se przejedziemy. Za szybko, kurde. Tu było. No tu właśnie to jest takie... Dobry jest wyskok, tylko trzeba umieć. Na trójce może to tak, o, na spokojnie. O, bez żadnych, kurde, fifarafa. Fajne, ciasne zakręty. Można się dużo tutaj nauczyć.
No sobie pojedziemy lewą stroną. To chyba trója najlepsza byłaby z tego wszystkiego. Coś tak myślę. Znowu by mogła być za bardzo długa. A wjadę sobie na ósemkę od razu i w tę stronę może teraz. Jaki to kurwa bieg jest? Dwa, trzy. O, i tam jeszcze dalej widzę prowadzi traska. Przejebane jak tak się zrobi przestój. To masakra. Spal pan gumę. Zepsuje kurde mu opony. Kurwa.
O, na to nawet nie wchodzę. Jadę tam dalej za tą ósemką. Popatrzeć. Kurde. Aha, i tu jest taki po prostu zawrocik taki fajny. Teraz chyba czwórka jest bieg. Coś mi się tak zdaje. Uuu. Trzy, dwa, jeden. Raz, dwa, trzy. No i czwóreczkę zapniemy. Czwórka. No powiem wam, że chyba lepiej na czwórce jest. O kurde. O kurde, moja ręka to już koniec. Muszę chwilę sobie zdych ten. Eee, przerwę zrobić. Pojadę gdzieś dalej może. Obczaję co i jak.